Niby amatorzy. No ale jak widać, wystarczą dobre chęci i odrobina wyobraźni. Podobnie jest ze skakaniem na nartach. Do tego na dodatek wcale nie potrzeba wielkich gór. Dowodem trzecia już edycja Zielpol Pucharu Insiders, tradycyjnie rozgrywana na przydomowej skoczni w Ruczynowie.
Ruczynów, wieś położona w województwie świętokrzyskim, zamieszkiwana przez nieco ponad dwieście osób. Miejsce szczególne dla każdego, kto marzy, by choć raz wzbić się w powietrze niczym profesjonalny skoczek narciarski. To właśnie w Ruczynowie przy jednym z gospodarstw położona jest skocznia, będąca wyjątkowym prezentem ojca dla syna.
To, co zrobił Mateusz dla Kacpra, czyli i tata dla syna, jest właściwie najpiękniejszą definicją miłości do danej dyscypliny sportu. I, i nie tylko do syna, ale właśnie do tego, do tego sportu.
Jak się okazuje, skocznia w Ruczynowie jest doskonałym miejscem nie tylko do wyznawania miłości dyscyplinie, ale i również swojej życiowej drugiej połówce.
Oddałem najważniejszy skok w swoim życiu i jestem szczęśliwy, że mogłem w tym miejscu poślubić moją kochaną Aleksandrę.
A po najważniejszym skoku życia nadszedł czas na walkę o puchary. pięćdziesięciu trzech śmiałków, w dużej mierze amatorów, cztery serie skoków, a zwycięzca tradycyjnie mógł być tylko jeden. Okazał się nim Dawid Kaszuba, reprezentujący Bystrzycę.
Pozbierałem się w sobie te wszystkie siły, skumulowałem, no i wykorzystałem je po prostu w ostatnim skoku, bo, bo chciałem osiągnąć to, tą granicę ośmiu metrów.
Ale nie o triumfy tutaj chodzi. W Ruczynowie zawsze liczą się przede wszystkim dobra zabawa i spotkania w gronie wielopokoleniowej, skokowej rodziny.
I fajnie mi się tu skacze. To jest moja pierwsza w zasadzie tu edycja. W zeszłym roku nie dotarliśmy tu niestety, bo nam się auto zepsuło pod Krakowem.
Tym razem na szczęście obyło się bez awarii. Co istotne, również i na skoczni wypadków próżno było szukać.
Jestem szczęśliwy niesamowicie, bo czekałem na ten ostatni skok, żeby się nic nie stało, żeby wszystkie kości wytrzymały, a naskórek się odbuduje, czy siniak zniknie. Także najważniejsze, że szczęśliwie dotarliśmy do końca.
Skoro wszystkie kości wytrzymały, to nie pozostało nic innego niż spotkać się w Ruczynowie za rok, w jeszcze większym gronie.
Obszerny reportaż z Ruczynowa mogą Państwo obejrzeć już na naszej stronie t v p sport kropka p l. Gorąco polecam.